Obudzić olbrzyma. W audycji doktor Artur Dąbrowski, prezes Akcji Katolickiej, odpowiada na pytanie, jak obudzić olbrzyma, czyli każdego z nas, uśpiony laikat. Zapraszamy.
Polem walki jest kultura, walka trwa. Polem walki jest kultura.
Dziś w naszym spotkaniu, w naszej audycji, w naszym podcaście ruszamy w podróż, analizując piąty artykuł Wyznania wiary. Czego naucza nas ten fragment Wyznania wiary, który podaje nam Kościół do wierzenia? Zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał. Otóż piąty artykuł Wyznania wiary naucza nas, że dusza Jezusa Chrystusa po odłączeniu się od Jego ciała zstąpiła do otchłani świętych ojców, a na dzień trzeci ponownie i na zawsze połączyła się z ciałem. To mówi nam katechizm katolicki świętego Piusa Dziesiątego. Ale co oznacza właśnie to samo określenie piekła? Określenie to mówi o otchłani świętych ojców. To znaczy, że jest to takie miejsce, w którym zatrzymane były dusze sprawiedliwych, które oczekiwały na odkupienie przez Jezusa Chrystusa. Dlaczego przed śmiercią właśnie Jezusa dusze świętych ojców nie zostały dopuszczone do nieba? Czy kiedykolwiek zadaliśmy sobie takie pytanie? Dusze świętych ojców nie zostały dopuszczone do nieba przed śmiercią Chrystusa, ponieważ niebo zostało zamknięte przez grzech Adama. Ponadto było stosowne, by nie kto inny, ale nasz Mistrz i Pan Jezus Chrystus ponownie otworzył niebo przez swoją śmierć. Pierwszy wszedł do niego jako prawdziwy Bóg, prawdziwy człowiek. I wreszcie, dlaczego właśnie Jezus Chrystus postanowił odłożyć swoje zmartwychwstanie aż do trzeciego dnia, tak jak zapowiadał? Postanowił odłożyć swoje zmartwychwstanie aż do trzeciego dnia, aby jasno wykazać, że rzeczywiście umarł, ale żeby pokazać również to, że śmierć nie ma nad nim mocy panowania. I wreszcie zadajemy sobie to kluczowe pytanie, czy zmartwychwstanie, które celebrować będziemy lada moment, było podobne do zmartwychwstania innych ludzi. Zmartwychwstanie oczywiście naszego Mistrza i Pana Jezusa Chrystusa, czy było podobne do innych ludzi, którzy powstali z martwych? Nie. Zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa nie było podobne do zmartwychwstania innych ludzi, Którzy powstali z martwych? Dlaczego? Dlatego, że Jezus Chrystus zmartwychwstał własną mocą, a ludzie zmartwychwstali mocą Bożą. I tu jest ta kluczowa różnica, o której mówi nam katechizm. Ale dziś wyruszamy w dalszą podróż, może w miejsce niebezpieczne, ale miejsce, które chciałoby być tak naprawdę zapomniane przez wielu nawet teologów. No kiedy wyznajemy wiarę w Kościele, kiedy mówimy o zstąpieniu Chrystusa do otchłani, to czy rzeczywiście zastanawiamy się nad tym faktem, co mówimy? I tutaj dotykamy takiego kontrastu, że jest taka ciemność, która naprawdę jest już światłością. Tym, którzy wciąż czekają na swój wielkanocny poranek, Jezus zstępuje i mówi o dobrej nowinie. Dlatego między Wielkim Piątkiem a triumfem poranka zmartwychwstania rozciąga się pewna cisza. Ale zauważmy, że nie jest to taka zwykła cisza. To nie jest przerwa w liturgii, dzień wolny od, nie wiem, teologii, od wydarzeń zbawczych. To jest taka eksplozja tajemnicy. Wielka Sobota. Najbardziej chyba przemilczany i niezrozumiany dzień w całym Credo. Ten, który wielu chciałby usunąć z pamięci Kościoła i z duszy człowieka. Tak wierzę w wstąpienie do piekieł. Choć dziś niewielu tak naprawdę wyznaje to sercem. Zresztą, co nas dziwi? Jeśli człowiek przestaje wierzyć w grzech, jeżeli człowiek przestaje wierzyć w piekło, to po co mu Zbawiciel, który właśnie tam zstępuje? Ten artykuł wiary zstąpił do piekieł coraz częściej traktuje się jako przestarzały dodatek, jakieś teologiczne kuriozum, które można pominąć, gdy robi się tak zwaną nowoczesną, fajną katolicką katechezę. Niewygodna prawda. Przecież jak mówi współczesna mentalność, miłość jest miła, miłość nikogo nie osądza, miłość nikogo nie wyklucza, a piekło? Przestańmy ludzi straszyć piekłem. Nawet słyszymy te teksty z ust wielu teologów. Co gorzej, wypowiadane nawet nieraz w katolickiej prasie, w katolickich mediach. I wreszcie, dlaczego trzeba o tym głośniej powiedzieć niż kiedykolwiek? Bo ciemność, którą zafundowali naszemu mistrzowi i Panu Jezusowi Chrystusowi Żydzi, miała być już złożeniem go do grobu. Ale Wielka Sobota to dzień, w którym Bóg milczy. Ale nie dlatego, że go nie ma, lecz dlatego, że właśnie zstępuje do największych ciemności, tam, gdzie go nikt nie szuka, tam, gdzie nadzieja przestała mieć rację bytu. I tu przypomina mi się ten cytat Fryderyka Nietzsche.
To jest ten prorok bez Boga, w jego opisie szalonego człowieka, biegającego tak naprawdę w biały dzień po targowisku, krzyczącego: szukam Boga, szukam Boga. Jest więcej teologii niż może nawet w niejednym kazaniu. Bóg umarł, myśmy go zabili, grzmi Nietzsche. I pyta, kto zetrze z nas tę krew? Niestety nie wiedział, że właśnie o tej krwi mówi chrześcijaństwo, o krwi Zbawiciela, który nie umarł z braku sił, ale umarł z miłości. Bóg został zabity przez tych, których kochał. I nie zatrzymał się na śmierci. On zstąpił do piekieł. Henri de Lubac zauważył, że to właśnie ten moment, ten, który Nietzsche uważał za triumf nicości, jest w rzeczywistości największym gestem miłości. Wielka Sobota to chwila, w której Bóg idzie do samego dna człowieczeństwa, do jego nędzy, do jego rozpaczy, do czeluści śmierci. Dlaczego? Bo kocha, bo jest to miłość, która nigdy nie zna granic. Ale czy Bóg nie mógł zatrzymać się tylko na krzyżu? Mógł. Ale miłość, która nie cofa się przed niczym, jak uczył Jan Paweł w Redemptor Hominis, poszła jeszcze dalej. Poszła tam, gdzie nie ma żadnej nadziei. Tam, gdzie człowiek przestał się spodziewać ratunku. Tam, gdzie wszystko krzyczy: już za późno, już po tobie. Dante Alighieri w Boskiej Komedii opisał piekło jako miejsce, w którym czytamy nad piekłem następujący napis: porzućcie wszelką nadzieję wy, którzy tu wchodzicie. Ale właśnie w tą beznadzieję wchodzi Chrystus. Nie z mieczem, z krzyżem, z ranami i z miłością, która nie daje za wygraną. Chrystus schodzi tam, gdzie my spotykamy się z naszą nicością, gdzie toniemy po uszy w grzechach, w samotność, w alkoholizm, w narkomanię, do której nie chcemy się przyznać. On nie schodzi z jakimś wyrzutem sumienia, schodzi z nadzieją właśnie tam, w każdą naszą ludzką otchłań.
Obudzić olbrzyma. W audycji doktor Artur Dąbrowski, prezes Akcji Katolickiej, odpowiada na pytanie, jak obudzić olbrzyma, czyli każdego z nas, uśpiony laikat. Zapraszamy.
Polem walki jest kultura, walka trwa. Polem walki jest kultura.
Zadajmy sobie jednak pytanie, jakie jest to spotkanie Chrystusa z tymi, którzy przebywają w otchłani. To spotkanie z Chrystusem w otchłani nie jest tanim pocieszeniem, jest ogniem. Dotknięcie Jego serca uzdrawia nas przez bolesną przemianę, niczym przejście przez ogień. Czytamy w jednym z dokumentów papieża Benedykta szesnastego. Zauważmy, że to nie jest bajka o dobrym Jezusie, który przymyka oko na wiele rzeczy, ale to realne zderzenie z prawdą, która zabija to, co fałszywe, by ocalić w człowieku to, co Boże. Tam, gdzie już nie ma nic pozytywnego, jak pisał Bułgakow, tam schodzi Zbawiciel, aby zbudzić tych, którzy śpią od wieków. Starożytna homilia chrześcijańska mówi o Chrystusie, który podaje dłoń Adamowi, tobie, mnie, każdemu z nas i mówi: zbudź się, o śpiący, powstań z martwych, a zajaśnieje ci Chrystus. To jest miłość, która podnosi trupa, która wzywa do życia to, co już dawno zostało przekreślone, to, z czym nie dajemy rady. I wreszcie pojawia się kwestia pewnej ikony. Ikony, która mówi, która przemawia do nas w taki sposób, że pokazuje nam to uzdrawiające spotkanie, to uchwycenie za dłonie Adama. Adama, który uległ podszeptom szatana zarówno jak i Ewa, że Chrystus poszedł odszukać go właśnie w tą otchłań, w to doświadczenie przegranego życia, żeby powiedzieć mu: zbudź się, o śpiący, i powstań z martwych, a ja ci zajaśnieję. Bo ja jestem twoją wiarą, ja jestem twoją nadzieją, ja jestem twoją miłością. Ja dam ci to, co teologia nazywa widzeniem uszczęśliwiającym. Dam ci oglądać siebie twarzą w twarz. I wreszcie, kiedy to spotkanie w tej ikonie, o której tutaj mówiłem, tej ikonie Anastazis, kiedy przyjrzymy się jej dokładnie, to widzimy właśnie to, co odnajdujemy w starożytnym zapisie homilii. Budzenie śpiącego w grzechach człowieka. To nie jest budzenie olbrzyma. To jest człowieka, który stracił całkowicie nadzieję, porzucił ją, nie liczył już na nic, widział tylko otchłań. I Bóg do niego mówi: powstań z martwych, ja ci zajaśnieję. I to jest ta miłość, która podnosi z upadku człowieka, która wskazuje mu jego przeznaczenie, do którego ma dążyć. I wreszcie zwróć uwagę, kiedy patrzysz na ikonę Anastazis. Chrystus nie staje tam jako wielki triumfator.
ale staje tam na skrzyżowanych bramach piekła. On rozrywa je w pył i z mocą Pana życia i Pana, który panuje nad śmiercią, mówi do tych osób: powstań, wyjdźmy stąd. Zauważmy, że w tekście Pseudoepifaniusza znajdujemy bardzo ciekawy tekst. To on właśnie wkłada w usta Chrystusa słowa, które są jak młot na każdą rozpacz. Nie po to cię stworzyłem, abyś pozostał spętany w otchłani. Powstań z martwych, albowiem jestem życiem umarłych. Powstań ty, który jesteś dziełem rąk moich. Powstań ty, który jesteś moim obrazem. Powstań, wyjdźmy stąd. Jeżeli te słowa Pseudoepifaniusza zestawimy obrazowo z ikoną, o której powiedziałem, widzimy bardzo wyraźnie, że Chrystus nie tylko triumfuje nad bramami piekieł, ale nad całym piekłem, które pozbawione jest miłości i oglądania Boga. I mówi, że nie po to cię stworzyłem, abyś został spętany w otchłani. Masz powstać, bo jesteś obrazem Boga i masz wyjść razem w życie z Chrystusem. No i teraz jest jeszcze jedna kwestia. Co my z tym zrobimy? Czego uczy nas właśnie ten artykuł wiary? Czego uczy nas ta święta teologia? A teraz ty, teraz ja możemy żyć jak Adam. Możemy spać duchowo przez całe życie. Możemy zagrzebać się w grzechach, udawać, że wszystko tak naprawdę jest okej i wszystko gra. Ale musimy wiedzieć jedno. Chrystus i tak przyjdzie. Przyjdzie w twoją, w moją Wielką Sobotę i powie: wyjdźmy stąd, bo dla Niego nigdy człowiek nie jest stracony. Nasze życie może być Wielką Sobotą, zawieszoną między porażką a cudownym jeszcze nie zmartwychwstałem. Ale właśnie wtedy Chrystus staje przy tobie, nie po to, żeby współczuć, ale po to, żeby nas przebudzić, uwolnić i podnieść i pokazać, jakie jest nasze przeznaczenie. Bo jak uczył nas Pseudo-Epifaniusz, nie po to cię stworzyłem, abyś pozostawał spętany w otchłani. Powstań z martwych, albowiem jestem życiem umarłych. Powstań ty, który jesteś dziełem rąk moich. Powstań ty, który jesteś moim obrazem. Powstań, wyjdźmy stąd. Radosnych świąt zmartwychwstania Chrystusa. Niech Pan Bóg będzie numerem jeden w naszym życiu.
Obudzić olbrzyma. W audycji doktor Artur Dąbrowski, prezes Akcji Katolickiej, odpowiada na pytanie, jak obudzić olbrzyma, czyli każdego z nas, uśpiony laikat. Zapraszamy.
Polem walki jest kultura, walka trwa. Polem walki jest kultura.